Że tu się absolutnie nie ma prawa nic zepsuć i to jakby to zderzenie z rzeczywistością, ze światem cyfrowym, z nowymi technologiami, dopiero teraz tak naprawdę widać, że no Niemcy zaczynają zdawać sobie sprawę, że coś jednak chyba poszło nie do końca tak.
Ale chcą więcej tego samego, bo pamiętasz te zbrojenia, to jest dokładnie to samo. Rheinmetall, wielkie firmy, robimy dokładnie to samo. Nawet symbolicznie, że te czołgi budują. Nawet nie, że Rheinmetall buduje drony, tylko Rheinmetall buduje czołgi.
No będzie coś tam z Andurilem robił, nie? Mają tego Helsinga, no ale to jest, ale to chodzi o proporcje, nie?
Sure, sure, no tak, mają to. Rozumiem.
W sensie to nie jest tak, że masz, wiesz, więcej nowego, no, tak jak Brytyjczycy chociażby do tego podchodzą, nie?
Tak.
W swojej strategii, gdzie no jednak te systemy bezzałogowe to jest tak naprawdę 80%, biorąc pod uwagę te małe bezzałogowce i te większe systemy bezzałogowe, a 20% tylko tych starych platform, nie?
Mhm.
To tam tak naprawdę mamy tą rewolucję w myśleniu o współczesnym polu walki, a nie właśnie u Niemców, nie?
Prawdziwe. Mhm.